Cześć, tu Cyprian. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmu. Dziś będę mówić o osobowości narcystycznej, a raczej o ofiarach osobowości narcystycznej. Jest to temat, który ja bardzo dogłębnie wałkowałem, dlatego że sam jestem ofiarą przemocy narcystycznej w swoim domu rodzinnym i, a, i później w związku, który stworzyłem. I to jest ciężkie przeżycie i nie ma praktycznie półśrodków, jeśli chodzi o rozwiązania, jeśli mamy do czynienia z narcyzem, z prawdziwym narcyzem, tak? To nie mówimy tutaj o, o osobach, które mają pewne tendencje narcystyczne. Każde, u każdego człowieka troszeczkę tego zobaczymy i zdrowa, zdrowy narcyz jest okej, tak? To jest takie zdrowe ego, to jest zdrowe poczucie własnej wartości czy własnej godności. To jest to, że lubimy komplementy i lubimy być lubiani i potrzebujemy co jakiś czas zauważenia i docenienia. To jest okej. <clears throat> Ja mówię tutaj o faktycznie o osobowości narcystycznej i o zaburzeniu osobowości narcystycznej. I w tym filmie nie chcę się skupić o, nad samym opisie tej osobowości. Na ten temat też jest dużo materiałów już i dużo filmów. I, no i też tych rodzajów osobowości narcystycznej jest troszkę, tak? Bo i to też, więc czasami my możemy <clears throat> porównywać, wiedzieć o jednej osobowości, na przykład o jednej osobie, że ma osobowość narcystyczną i później próbować to prze-, przekalkulować, przeka-, przekopiować na innych ludzi. Natomiast osoby, narcyzi są różni i na to też trzeba zwrócić uwagę. E, I są różne podtypy. Ale osoba, która była poddana długotrwałemu, długotrwałej przemocy narcystycznej, zwłaszcza w domu rodzinnym. Jak w domu rodzinnym, to później bardzo często też w miejscu pracy, wśród przyjaciół i w związkach, bo to później jest kontynuowane. I to jest właśnie najgorsze, jak to jest w domu rodzinnym, bo jeśli w domu rodzinnym nie było tego rodzaju przemocy, to raczej dana osoba szybciej się odizoluje od narcyza w życiu dorosłym, albo przynajmniej szybciej się połapie, co, że coś jest nie tak, albo przynajmniej nie da tak się mocno w te sidła wciągnąć. Pewne cechy osób, które um, były, doświadczyły przemocy narcystycznej, to jest przede wszystkim wysoki poziom idealizacji. Czyli jeśli spotykamy człowieka, który niesamowicie idealizuje swoją matkę albo niesamowicie idealizuje swojego ojca, to jest bardzo możliwe, że mamy do czynienia z osobą, która była poddana przemocy narcystycznej. Ale to jest za mało, sama idealizacja. Oprócz tej idealizacji mamy do czynienia z brakiem poczucia swojej własnej tożsamości. I ten brak poczucia swojej własnej tożsamości jest przykrywany olbrzymim poczuciem winy, bo narcyzi manipulują poprzez wstyd i poczucie winy. Tam jest dużo toksycznego wstydu, czyli zawstydzanie i ośmieszanie, czy um, czy wpędzanie w poczucie winy jest typową taktyką narcyza po to, żeby trzymać swoją ofiarę w kontroli. I tutaj ta osoba będzie mieć poczucie winy, że nie ma swojej własnej tożsamości, że nie wie, czego chce. Więc oczywiście będzie bardzo szybko na poczekaniu próbować sobie to racjonalizować, czy wymyślać różnego rodzaju kłamstwa, czyli tworzy taką bardzo nieautentyczną osobowość i może być więc przez to troszkę trudno zrozumieć, co ta osoba faktycznie myśli i chce, bo to wydaje się w jakiś sposób takie niekonkretne. Osobowości, osoba, która była poddana przemocy narcystycznej, więc ma niskie, ekstremalnie niskie poczucie własnej wartości, tam nie ma w ogóle poczucia własnej wartości i ekstremalnie niski poziom takiego swojego self, swojego ja, swojego core, czyli co ja chcę, kim ja jestem, do czego ja dążę, gdzie kończę się ja, gdzie zaczyna się druga osoba. To jest chaotyczne, to jest wymieszane, jest dużo niepokoju, jest bardzo dużo stresu i często pojawia się to jednocześnie z takim people pleasing, czyli chęć zdobycia walidacji, zaspokojenia potrzeby innej osoby, żeby być lubianym. Ten głód walidacji i bycia docenionym, bycia zauważonym jest olbrzymi, ale jednocześnie to są często osoby bardzo empatyczne, tak, narcyzi uwielbiają empatów i często oni żyją całkowicie pod dyktando tego, co ich kat chciał. Czyli ich, to jest wszystko po to, żeby mamusia albo tatuś był szczęśliwy, żeby tylko go nie rozzłościć. Bo bardzo głęboko podświadomie wiem, że jak tylko rozzłoszczę, to dostanę taką karę, że się nie pozbieram, nawet jako dorosły człowiek, tak? To będą różnego rodzaju kary, ośmieszanie, izolacja od rodziny, mówienie bardzo źle na jego temat, na, na temat tej ofiary, niszczenie reputacji. I to jest już wyrobienie w sobie takiego lęku przed rozzłoszczeniem narcyza, że chodzi się wręcz jak na, jak to się mówi, jak na szpilkach się mówi? Już nie pamiętam, takie było określenie. Po angielsku mówi się eggshells, czyli jak na skorupkach jajek. Wszystko staje się bardzo, bardzo delikatne w tej materii. I często podczas konsultacji ciężko jest wydobyć z, z osoby, która była poszkodowana przez narcyza, takie informacje, dlatego że on nie będzie mówić źle o nim. On będzie mówić o narcyzie, narcystycznej mamie, narcystycznym tacie, e, tylko i wyłącznie w superlatywach. Co jakiś czas może powiedzieć coś negatywnego, ale mówienie negatywnie na ten te-, na temat tej osoby wiąże się z takim poczuciem winy i zagrożenia i braku bezpieczeństwa, bo jest tak, mają już, mam, mamy wtedy sprany mózg, że szybko to będzie relatywizowane, racjonalizowane, tłumaczone lub szybko przej-, zmieni się temat lub szybko się spłyci to, co się w ogóle samemu powiedziało. Czyli powie się coś mocniejszego i to się spłyci. E, czy jest duże poczucie winy z mówieniem prawdy, która jest niewygodna dla narcyza.
Dlatego tak łatwo narcyzom jest trzymać w sferze domu tą przemoc, bo narcyzi to nie zawsze, to, to, to nie są jakieś patologiczne rodziny. Znaczy one są patologiczne, ale to nie są takie stereotypowe patologiczne rodziny. To są często wykształceni ludzie, działający, robiący biznes. Narcyzi sobie w życiu radzą. Oni sobie radzą, chociaż muszą wykorzystywać innych do tego, żeby sobie radzić. I więc bardzo ważne jest podczas na przykład takiej sesji z osobą, która doświadczyła przemocy narcystycznej, pozwolenie i pokazanie bezpieczeństwa, że może mówić negatywnie o danej osobie, jeżeli nie ma w tym nic absolutnie złego. Oraz weryfikacja stanu emocjonalnego, kiedy tak się dzieje. A, czyli kiedy ta osoba, jak się ona czuje w momencie, kiedy zaczyna mówić prawdę, która nie jest przyjemna. Osobowość narcystyczna też wywołuje, często, często tak naprawdę zaczynamy myśleć świadomie i lepiej i wychodzić z tych wzorów, kiedy się odizolujemy w pełni od narcyza. Natomiast oni, zwłaszcza jeśli jest ktoś empatą, jeśli ich ofiara jest empatą, będą chcieli tego empatę trzymać jak najbliżej siebie, jak najbardziej go kontrolować. Oni mogą dawać różne rzeczy, bo tworzą taką iluzję i zawsze mówią. To jest to sprzedawanie iluzji, to jest tak, dlatego to jest tak jak w społeczeństwie, tak? Jeszcze dwa tygodnie, jeszcze tylko maski, to jest to samo, to jest ten sam rodzaj przemocy narcystycznej, tylko wykonywany już teraz globalnie na całym społeczeństwie, ten sam rodzaj brainwashingu, zmiany stanu świadomości, nagradzania potulnego posłuszeństwa i relatywizowanie, stworzenie szantażu, tak, takiego szantażu, ale na zasadzie nie musisz wcale się zaszprycować, ale nie kupisz chleba, nie pójdziesz, nie wejdziesz do autobusu, ale jesteś wolny, przecież jesteś wolny, nie musisz tego robić. Każdy ma wolność wyboru, ale jak tego nie zrobisz, to będziesz musiał siedzieć w domu. No ale tak powinieneś siedzieć w domu. E, absolutnie powinieneś siedzieć w domu, przecież jesteś zagrożeniem. Ale wiesz co, to jest twój wolny wybór, ty w ogóle tego nie musisz robić. No, robi to, niszczy to nasze poczucie rzeczywistości, tak? I tak robią też narcyzi. Oni chcą przejąć w pełni kontrolę nad naszą percepcją, nad naszym umysłem. I co ciekawe, mają też bardzo wysokie, zauważyłem często, mają bardzo wysokie zdolności parapsychiczne, czyli jak próbujesz zrobić coś wbrew im, albo jak się od nich wydostajesz z ich macek, nawet jak oni tego nie wiedzą, nie mają jakby podstaw do tego, żeby to wiedzieć, że tak robisz, że już zaczynasz coś dziać, to to bardzo mocno czują. To zauważyłem, że dosyć powszechne. I narcyzi to też osoby, które lubią pokazywać się ze strony bardzo pozytywnej, tak? Bo tu wszystko chodzi o imidż. Narcyz sobie tworzy jakiś imidż i każdy z tych narcyzów będzie ten imidż miał inny, ale ten imidż ma być kochany, ma być wielbiony. Troszkę jak w, w tym, w tej powieści Portret Doriana Graya.
To dużo mówi, tak? W którym ten Dorian był zafascynowany tym swoim obrazem, tym jak wygląda, tym swoim pięknem, a oczywiście jaki był, to się później okazało w dalszej części powieści i ten obraz coraz bardziej obrazował, kim on faktycznie jest, jakby jego dusza była zaklęta w tym obrazie. I to też jest dosyć ciekawe, że ta dusza była w tym jego obrazie, a on sam y, był tej duszy pozbawiony i zachowywał się coraz bardziej narcystycznie, aż doszło do morderstwa tego, kto ten obraz stworzył. Y, bardzo to był dla mnie, bardzo to była dla mnie ciekawa książka. Y, ja ją czytałem, jak jeszcze nie uświadomiłem sobie tego, że byłem poddawany przemocy narcystycznej. Przemoc narcystyczna powoduje olbrzymie poczucie winy, duży brak stabilności emocjonalnej, poczucie wykończenia, wycieńczenia, życie iluzją i sami tą iluzję wtedy my próbujemy sprzedać, próbujemy pokazać, jak wszystko jest zajebiście i fajnie i nasi rodzice są super i że w ogóle to, co my robimy, jest super, jak żyjemy ich ideami, żyjemy obietnicami, tak? Nic nie ma na konkrecie, nic nie ma na papierze, tylko to jest na zasadzie takiej, że jest obiecywane i my tymi obiec- obietnicami żyjemy, ale no przecież, no przecież mama czy tata na pewno to trzyma, no oni by nic nam złego nie zrobili. Oni tacy nie mogą być. I jest więc relatywizowanie, racjonalizowanie wysokiego poziomu przemocy i zła. Bo narcyzi to zło wcielone. To jest zazdrość, to jest konkurencyjność, to jest bezlitośność, tak, to jest bezlitosne zachowanie, um, bezwzględność, um, olbrzymia złość, nienawiść, często wręcz nienawiść do własnych dzieci, brak empatii. Ale to nie jest widoczne dla innych członków rodziny, którzy są oczarowani. Narcyz jest jak hipnotyzer. Hipnotyzuje nas i stąd dlatego tak ważne jest, żeby oddzielić się od tej osoby jak najbardziej, ponieważ będąc w tym środowisku, my jesteśmy zahipnotyzowani, zahipnotyzowani. Oni świetnie potrafią opowiadać historię, ale często my, spędzając godzinę czy dwie z takim narcyzem, jest taki lekki confusion, takie, taki lekki mętlik w głowie i my w zasadzie nie wiemy, co się działo, ale wychodzimy z założenia, że to, co oni mówili, to jest świetne, że oni są fantastyczni i że wow, ci ludzie są po prostu mega, on wie, co robi, on osiąga olbrzymie sukcesy, um, wow, chciałbym taki być, chciałbym być jego znajomym, chciałbym być jego przyjacielem, e, fajnie jest być, otaczać się takimi ludźmi, wow, człowiek sukcesu. E, tego typu wnioski często mamy, ale z drugiej strony też możemy się czuć bezwartościowi sami w sobie. Czyli oddaliśmy wartość swoją, jakby wyssali z nas swoją wartość poprzez swoją uwagę, swoją hipnozą i historyjkami, wyssali z nas swoją uwagę i my ją oddaliśmy, wyssali z nas z tą uwagą wraz naszą wartość.
I ją sobie zabrali. E, narcyzi bardzo często mają różnego rodzaju demoniczne inklinacje, e, tam e, energetycznie też jest bardzo, bardzo brudno. Bycie wśród takich ludzi jest ciężkie. Zauważyłem, że w zasadzie dobrze jest pozbyć się ich w pełni, e, skasować konta, nie kontaktować się w żaden sposób i zniszczyć i wręcz spalić wszystkie przedmioty, które są z nimi związane. I troszkę nie widzę innego wyjścia, choć słyszę, obserwuję, um, szukam cały czas z nadzieją, że ktoś pokaże mi osobę, która miała osobowość narcystyczną i z tego wyszła. Natomiast nie znalazłem jeszcze przekonującego przykładu. Są tacy terapeuci, mało ich jest, którzy twierdzą, że to jest uleczalne, natomiast ja sam, ja potrzebuję to zobaczyć i zobaczyć tego dowodu. Narcyz nie chce się zmienić, nie chce zmienić swojej osobowości i tylko w skrajnym przypadku przeprasza, on nigdy nie przeprasza. Może użyć ewentualnie przeprosin do manipulacji lub przeprasza za jakieś małe, błahe rzeczy, czyli na przykład zrobi ci wielkie kuku, to czasami jest olbrzymia przemoc, to nie jest przemoc fizyczna, też się zdarza taka, oczywiście, że to się zdarza i taki, taką też miałem, więc wiem, że się zdarza. Natomiast bardzo często jest to przemoc mentalno-emocjonalna. Jest to taki mętlik w głowie i tak niszczenie nasz, zaburzenie naszej percepcji, naszej rzeczywistości. Czyli my wiemy, że coś jest prawdziwe, ale to jest tak, z taką pewnością siebie kwestionowane, to tak jak my byśmy byli crazy, tak? Nie, przecież ty wczoraj nie byłeś na zakupach. Na przykład, prosta rzecz, tak? Byłem wczoraj na zakupach i ktoś ci mówi, nie, nie byłeś na zakupach. Jak pierwszy raz się z czymś zmierzysz, to mówisz, no wiem, że byłem, przecież pamiętam, że byłem. Natomiast jak dostajesz taką, e, takie pociski od lat dziecięcych cały czas, to ty już kwestionujesz to, co wiesz. Przestajesz ufać samemu sobie. Masz taki wysoki poziom samozwątpienia w to, kim jesteś, że bardziej ufasz temu narcyzowi. Poza tym łączyć się z nim takie coś jak trauma bonding, czyli to jest, jak to po polsku znowu powiedzieć, trauma bonding. Czasami wychodzą te, te pojęcia z głowy. Czy Sztokholm syndromski też, czyli że ty po prostu masz taką więź już emocjonalną z tym narcyzem, bo on jest też twoim rescuer, on jest też tym, który ci pomaga. Czyli on cię katuje, a później cię ratuje. Później ci jakoś wynagradza. A ponieważ tak dużo traumy jest stłumionej i wypartej, to my zaczynamy widzieć tylko te pozytywne części, tych negatywnych nie chcemy widzieć, bo już zaczynamy się ich za bardzo bać i nie chcemy się tak bardzo bać, nie chcemy dowiedzieć się, jaka jest prawda. Jesteśmy już tak uzależnieni emocjonalnie i mentalnie od ich, od tych ludzi i tak bardzo oddaliśmy swoją percepcję rzeczywistości im i tak bardzo na-, budujemy całą naszą strukturę naszego świata w oparciu o to, co oni chcą, że im ba-, odkrycie tego, kim oni faktycznie są, byłoby dla nas brutalne. Byłoby to, kim ja jestem, to gdzie jestem ja, to co ja chcę, to jakie są moje potrzeby, to co sprawia mi radość. Narcyz nie znosi twojej radości.
E, on lubi taką radość, taką negatywną radość, co, co nie jest radością tak naprawdę, czyli taka, gdzie jest pełno ironii, wyszydzania, wyśmiewania się z innych, a, i takie, taki rodzaj poczucia humoru. E, I tak jest też nagradzany. E, narcyz dąży do tego, aby to, co sprawia ci radość, zostało zniszczone. Robi to sprytnie, robi to odpowiednio, robi to z determinacją. E, czyli jest to e, ośmieszanie tego, co robisz, tego, co sprawia ci pasję, wieczne powtarzanie, że jesteś w tym tak beznadziejny, beznadziejna, że to ci się absolutnie nigdy nie uda, że nic z tego nie osiągniesz, że żeby to osiągnąć, to musiałbyś zrobić to, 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 to i to, i to, i to, więc to jest praktycznie niemożliwe. Zajmij się lepiej tym i tym i tym. E, czyli jest to próba em, pozbawienia nas tego, co sprawia nam radość, przyjemność. I to, co nam pomaga tak naprawdę, to jest właśnie pełna izolacja, uwolnienie się, wyjazd często do obcego kraju. Wtedy zaczynamy powoli zbierać się i uświadamiać, z kim mieliśmy do czynienia. Niestety mamy, będziemy mieć dużą tendencję do, zwłaszcza empatii, do relatywizacji tego wszystkiego i mówienia, no nie, że wdzięczność wszystko załatwi. To często na drodze duchowej osoby, które są poszkodowane przez narcyzów, to znowu nie chcą spojrzeć na gówno po prostu, jakie jest, jakie siedzi w tych ludziach, w ich, w ich matkach, w ich ojcach po prostu, na ten syf, na, te, na tą toksyczność, na tą demoniczność tych ludzi. Tylko lepiej jest, może ja powinienem praktykować wdzięczność i akceptację rzeczywistości taka, jaka jest. I pod tym względem ta vipassana czasami jeszcze bardziej nas oddala od uzdrowienia problemu. Um, e, czyli vipassana, czyli ta medytacja, w której budujemy tę równowagę i staramy się nikogo nie osądzać i nie oceniać, tak? Dlatego ja mówiłem w, w filmie wcześniejszym o vipassanie, e, że jest to fantastyczne narzędzie, które uważam, że każdy powinien w swoim życiu zrobić, natomiast Natomiast to nie leczy właśnie tego rodzaju ciężkich traum. Ciężka trauma związana z, z przemocą narcystyczną wiąże się z takim poszatkowaniem osobowości, często z dysocjacją wręcz na, podczas tej traumy dochodzi do dysocjacji. Też mamy różnych narcyzów i różny poziom tego, tej przemocy. Tak. Więc troszeczkę opowiedziałem o tym w tym filmie, jak wygląda przemoc narcystyczna i jak rozmawia się też z osobą o przemocy narcystycznej podczas właśnie takich różnych sesji, które prowadzę, um, lub częściej nawet jak spotykam ludzi, którzy mają, jak spotykam ludzi, którzy mają, są ofiarami osobowości narcystycznej, no bardzo łatwo to wychwycam, tak naprawdę dosyć szybko to wychwycam. Tylko oczywiście nie mogę tego powiedzieć, bo to nie, nie chcę stawiać diagnoz zbyt szybko i zbyt mocno, takich, takich potężnych diagnoz, ale wiem, jak nawigować, jakie pytania odpowiednie zadawać, żeby to wyłapać. I też jest to do wyleczenia. Bycie ofiarą osobowości narcystycznej jest do wyleczenia i co powiem najważniejsze, w momencie, kiedy z tego wychodzisz, stajesz się Wolny, e, radosny, mocny, świetnie, wiesz, zaczynasz stawiać granice. Oczywiście to jest proces, to nie jest tak, że rok po, po rozpoczęciu, nie wiem, terapii z tego się wychodzi i, i wiesz, idealnie jak stawiać granice, to jest proces, ale masz w sobie ten core, tą moc, tą siłę, tą chęć działania. E, zaczynasz widzieć swoją wartość, zaczynasz odkrywać swoją wartość jeszcze raz, wracać często do swoich pasji. E, I proces jest ciężki i wychodzenie z tych, cięż- z tych trudnych emocji jest ciężkie i zwłaszcza najcięższe jest to, żeby pogodzić się z tym, że osoba, która była tak idealna i fantastyczna, a która przecież nam tyle dała i tak nas kochała, tak? Bo narcyzi dają często, to są często hojne osoby, ale tam jest zawsze string attached, tam zawsze coś jest. Często dają na przyszłość, w sensie to będzie w przyszłości, dostaniesz to, co masz dostać, albo często ci coś dają, żebyś, żeby cię trzymać pod swoją kontrolą, w swoim własnym uwięzieniu, albo żeby, żebyś ty był tak wdzięczny czy wdzięczna, że jesteś bardzo mocno do, do tego narcyza e, e, przywiązany, tak, bo, bo dostałeś tyle, to, to musisz teraz trzymać te relacje w miarę blisko. I, i, i teraz jakby jest to, musisz za to zapłacić, o tak, jest, pojawia się takie poczucie e, zobowiązania i rekompensaty długu wobec tego narcyza. E, więc to też jest taka jeszcze jedna kwestia. Oczywiście to jest głęboki temat i wiele o nim jeszcze by można mówić, ale wydaje mi się, że to jest temat potrzebny w tej chwili, w tych czasach obecnych. Wielu narcyzów jest ujawnianych. Ujawniani są w organizacjach, w miejscach pracy, w miastach, wśród polityków, wśród muzyki, wśród artystów. A jest ich mnóstwo właśnie na takim piedestale, na, w, w, w organizacjach charytatywnych. Wow! Tam to się po prostu roi od narcyzów, ale również całe takie Hollywood, świat aktorów, świat muzyków, piosenkarzy, youtuberów, influencerów. Um, e, oczywiście wysoko są w korporacjach, bardzo często daleko dochodzą, bo człowiek, który nie ma empatii, jest świetnym manipulatorem. Um, często sobie dobrze radzi właśnie w takich sytuacjach, gdzie wszystko się obraca wokół zysku. No i oczywiście takie tacy narcyzi mają tak zaniżone poczucie własnej wartości, tak bardzo potrzebują udowodnić swoją wartość i sprzedać swój fałszywy imidż wszystkim innym, że na tym kierują całą uwagę swoją. Więc jeśli na coś kierujemy całą swoją uwagę, tylko na ten imidż, no to stajemy się w tym dobrzy. I oni są dobrzy w kreacji tego imidżu, a poprzez swoje ofiary tylko się lepiej uczą. Uczą się też, jak udawać empatię, a jak lepiej manipulować swoimi ofiarami, a, i uczą się tym doświadczeniem, jak ten, ten imidż po prostu sprzedać, więc no, musimy być czujni. Teraz jest ten czas, kiedy ci narcyzi troszeczkę, mam wrażenie, coraz, nie troszeczkę, mam wrażenie, że w dużej mierze zaczynamy widzieć, kim oni są, a i każdy, każdy tego na wielu płaszczyznach może doświadczać. A więc jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, albo chcesz um, popracować nad narcyzem, bo masz Masz w pracy takich ludzi, tak? Albo twój szef nim jest, albo ma wiele takich właśnie cech narcystycznych, albo twoja współpracowniczka, albo twoja wspólniczka w firmie, albo rodzina. To zapraszam cię na moje sesje, bo również ja w tym temacie się dosyć mocno wyspecjalizowałem. I co więcej, to nie jest tylko specjalność, dla mnie to jest też doświadczenie bardzo, bardzo bezpośrednie. Stąd cię też w tym celu zapraszam. Wszystkiego dobrego ci życzę i trzymajcie się.